Jak według społeczników, bo rozumiem, że to nie jest tylko twoje zdanie, ale rozmawiacie między sobą, wygląda ten czas?
Znaczy, to jest sto dni, to jest na tyle mało, żeby już krytykować, a na tyle dużo, żeby już móc ocenić przynajmniej gesty i jakieś zapowiedzi. No, zapowiedzi są okej. Powołanie, powiedzmy, jakichś rad konsultacyjnych, powoływanie mm, takich ciał doradczych, powoływanie, akurat ja z rowerami mam wspólnego trochę więcej, powołanie swojego pełnomocnika do spraw rowerzystów, podpisanie karty brukselskiej, ale to są wszystko deklaracje. Natomiast czy możemy ocenić, czy już się coś stało? No nie, no, przez te sto dni nie udało się wybudować nawet centymetra drogi rowerowej, ale to nie jest wina pani prezydent, tylko e, tego, tego mechanizmu, którym ona kieruje. E, Czy można byłoby zrobić coś w sprawie zabytków? Oczywiście też można byłoby już posunąć pewne rzeczy do przodu, a nie z zapowiadanych stu kamienic, tak programu sto kamienic dla Łodzi, jak się okazuje, że pod ten program zostaną podciągnięte kamienice, które i tak miałyby szansę być w tym roku remontowane, bo to jest chyba ilość dwóch czy trzech, czyli średnia ostatnich kilku lat. E, tak więc to jest takie wypośrodkowanie, zależy w jakim temacie, e, jak bardzo musiałaby być to fundamentalna jakaś taka gigantyczna zmiana, e, to, to trudno jest to teraz ocenić, no bo tak jak powiedziałem, sto dni z jednej strony dużo, z drugiej strony mało.
To jest taka medialna liczba.
To jest medialna, o tak, medialna ponoć od tego, od tego dnia można zacząć krytykować, e, ale ja bym bardziej mówił o krytyce, wskazywaniu, jak się to powinno robić, a nie na zasadzie wykazywania paluchem krytyka, krytyka, tryk, krytykanstwa, że to nie tak, to nie powinno być tak. A jak? No nie wiem, ja nie rządzę. No, no to takie trochę nieodpowiedzialne, a wręcz powiedziałbym populistyczne.
Sam mówisz, że jesteś związany ze środowiskiem rowerowym. Jakie kroki w tej materii powinna pani prezydent powziąć? Już wiemy, że podpisana została karta brukselska, to jest jakaś deklaracja, powołany został pełnomocnik rowerowy, to już jest jakieś działanie.
Tylko. Mhm.
Co dalej?
Co dalej? No przede wszystkim spowodować wszystko, żeby pieniądze, które mamy zapisane w tym, w tym w tegorocznym budżecie na drogi rowerowe, żeby po pierwsze były spożytkowane, a nie tak jak w roku poprzednim, że no niestety nie w, tam chyba dwadzieścia procent zostało wydane i to też nie do końca mądrze. I żeby nie były to faktycznie budowane tylko drogi rowerowe, ale infrastruktura rowerowa, żeby wreszcie postawiono na żeby postawiono na przyjazne miasto dla mieszkańców, no, żeby mieszkaniec nie czuł się tylko bezpiecznie jeżdżąc samochodem, tak? Żeby mógł zrezygnować z samochodu, mógłby zrezygnować i, i przejść się gdzieś albo przejechać komunikacją miejską. Tego życzę. A oprócz tego, czego życzę, no chciałbym kiedyś zobaczyć panią prezydent, która je, jedzie na jakieś spotkanie albo na rowerze, albo komunikacją miejską. I nie dlatego, że, żeby to był, był fajny gest albo dzień bez samochodu, a dlatego, że ona by to wybrała, bo wiedziałaby, że to jest czyste, czyste, czyste jeszcze raz, e, szybkie, bezpieczne.
Czyste?
Już powiedziałem trzy razy, e, a rower, że po prostu pani prezydent będzie się czuła bezpiecznie, bo to jest problem, a nie, że budowanie dróg rowerowych, których naprawdę w centrum się nie da wybudować wszędzie.
Jeżeli chodzi o współpracę z organizacjami pozarządowymi, też zos- wykonała gest. Było to spotkanie, na które przyszło chyba z pół tysiąca osób.
Mhm.
Czy wiesz, czy jakieś kroki dalej są czynione w tej materii?
Czy wiem, że jest odgrzewany kotlet pod tytułem pełnomocnik prezydent do spraw właśnie organizacji pozarządowych. Mówię odgrzewany kotlet, bo to się przewija coraz po raz kolejny. No mam nadzieję, że zostanie wreszcie wyłoniony, bo no, mamy sto dni, a tego pełnomocnika cały czas brak. Brak też jakiejś takiej spójnej polityki względem organizacji pozarządowych. Brak też troszkę e, takiego pomysłu, jak wykorzystać potencjał ludzi. I nie mówię tutaj o dawaniu tylko pieniędzy, bo, e, bo to jest najprostsze. I wręcz bym powiedział głupie i takie, a dobra, dam wam pieniądze, to się odczepcie. Ja bym tutaj bardziej oczekiwał właśnie, czy system promes, czyli pomoc organizacjom do ściągania funduszy z zewnątrz, tak żeby te pieniądze przyjeżdżały do Łodzi, a nie były cały czas w tym samym łódzkim bagienku e, małym.
Żeby zm- zmieniały konta, tak?
Tak, no zmieniały, bo to nie, nie o to chodzi, właśnie chodzi o to, żeby miasto na przykład pomagało jakimś tam wkładem własnym, żeby organizacja przyciągała te pieniądze z zewnątrz, a mogą to być e, pieniądze liczone w milionach, mówię o tych ściągniętych. Co chyba gra jest warta świeczki, tym bardziej, że nikt jak organizacja pozarządowa nie wie najlepiej, jak spożytkować te pieniądze, bo tam jest biurokracja ograniczona do minimum.